Kierowcy nienawidzą rowerzystów. Dobrze słyszeliście. Kierowcy. Choćby ten tutaj, który przyjechał właśnie obok mnie, nienawidzi rowerzystów. Zgadzacie się z takim stwierdzeniem? Bo stwierdzenie bardzo, ale to bardzo odważne i chyba takie bardzo, ale to bardzo ogólne. Dlatego dzisiaj zastanowimy się wspólnie nad tym tematem, a już teraz w komentarzu możecie napisać, czy się z tym zgadzacie, czy się nie zgadzacie. A jak jest ze mną, to odpowiem wam za chwilę. Dlatego ten dzisiejszy odcinek nosi nazwę Czy kierowcy nienawidzą rowerzystów? Zapraszam do obejrzenia i do podzielenia się swoją opinią w komentarzu. I oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli ktoś tego jeszcze nie uczynił. Wystarczy kliknąć w przycisk poniżej, subskrybuj i będziecie wtedy na bieżąco z tym, co się na kanale dzieje. Pozwólcie, że zanim przejdę do tematu, a zatrzymałem się również w takim pięknym, urokliwym miejscu. Jest to droga na Krzyżową Dolinę. Przepiękne miejsce, taka fajna ławeczka, gdzie można usiąść przy głównej drodze. Ruch znikomy i piękne kapliczki. Tutaj taka oto kapliczka jedna z tej strony, a także z drugiej strony wyjeżdżając pokażę Wam kapliczkę świętej Anny, dlatego na samym końcu zobaczycie tę drugą kapliczkę po drugiej stronie drogi. Chciałbym także w tym pięknym miejscu przywitać wszystkich nowych subskrybentów, bo naprawdę w ostatnim czasie przybyło Was bardzo, ale to bardzo wielu, więc serdecznie dziękuję za to zaufanie, które okazujecie, subskrybując ten kanał, i mam nadzieję, że znajdziecie wiele ciekawych treści właśnie w tym miejscu. Zachęcam oczywiście do oglądania poprzednich odcinków, są też stworzone takie specjalne playlisty. W sposób szczególny zachęcam do zaglądnięcia do playlisty na temat zakręconych pytań. Są to pytania związane z wiarą i próba moich odpowiedzi na te pytania. Jest także zakładka z Ewangelią na rowerze, gdzie komentarze do niedzielnych Ewangelii znajdziecie. Jest także najmniejsza zakładka, dokąd na rowerze z Opola, więc taki poradnik, gdzie tutaj na Opolszczyźnie troszeczkę pojeździć. No ale zostawmy już to wszystko. Przywitanie było.
Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. Jesteście wspaniali, najlepsi YouTube widzowie, jakich można mieć. A teraz już bierzemy się za ten temat, czyli dlaczego kierowcy tak mocno i tak często nienawidzą rowerzystów. I oczywiście to, co tutaj powiem, jest to pewne wyolbrzymienie, ponieważ nie wszyscy kierowcy, nie wszyscy rowerzyści również zachowują się tak jak tutaj podane przykłady. Natomiast no, my mamy taką tendencję, że pamiętamy tych, którzy zachowali się wobec nas nieodpowiedzialnie na drodze. Ja jako właśnie uczestnik ruchu drogowego, jako rowerzysta, bo jestem też uczestnikiem ruchu drogowego jako pieszy, ale też jako kierowca. No pamiętam tę sytuację, kiedy zdarzyło się coś, co zagrażało mojemu życiu i zdrowiu. No i później czasami mamy ten mechanizm, że przenosimy te zachowania poszczególnych jednostek, te bardzo negatywne, przenosimy na ogół populacji, na wszystkich. No i tak samo to działa w przypadku nas rowerzystów. Bardzo często kierowca mówi na temat tego, że rowerzyści zachowują się tak, a nie inaczej. Bardzo często nieodpowiedzialnie łamiąc przepisy, bo po naszej stronie rowerzystów, i trzeba się mocno uderzyć w piersi, też jest wiele takich nieodpowiednich zachowań i łamania przepisów, że później przenoszą to na wszystkich rowerzystów i nazywają nas pedalarzami. Tak samo i my jako rowerzyści zachowania poszczególnych kierowców przenosimy na ogół wszystkich kierowców, więc tak nie jest. Natomiast rzeczywiście możemy spotkać się na drodze z agresją ze strony kierowców samochodu. No i pytanie, dlaczego? Dlaczego oni tak do nas podchodzą? I może zacznijmy od takiego pierwszego i głównego zarzutu, jaki kierowcy mają do nas rowerzystów, to to, że jeździmy środkiem drogi. No bo powinniście trzymać się krawędzi, powinniście jechać poboczem. Bardzo często tego pobocza nie ma, albo czasami to pobocze jest takie, że się nie nadaje do jazdy. Bardzo często również przepisy mówią o tym, żeby trzymać się możliwie blisko prawej krawędzi. No ale co to znaczy możliwie blisko? Kiedy widzimy, że ta krawędź, prawa krawędź jest pełna dziur, pełna zanieczyszczeń, pełna kamyków, szkła bardzo często tak na drodze jest, jest pełna studzienek i której tak trzeba co chwilę wymija-, wymijać, więc my uznajemy bardzo często jako rowerzyści, że bezpiecznie jest jechać bliżej środka. A oprócz tego, no dlaczego jako rowerzyści jeździmy bardziej bliżej środka, a nie trzymamy się tego prawej, tej prawej strony najbliżej, jak to jest możliwe, bo wtedy dajemy przyzwolenie kierowcom, że mogą nas wyprzedzać na żyletki. No ale właśnie to, że jedziemy w ten sposób, powoduje, że kierowcy uważają, że my zawłaszczamy sobie jezdnię, a przecież jezdnia jest stworzona dla samochodów, a nie dla rowerzystów.
No i mają takie poczucie, że my jesteśmy intruzami na drodze, ponieważ zajmujemy im miejsce. A intruzów trzeba zwalczać, a intruzów trzeba się pozbywać. Dlatego tak często używane są klaksony, tak często dostajemy spryskiwaczami po twarzy, bo akurat taki władca z szosy przejedzie, uzna, że jesteśmy niepotrzebnym elementem drogi, który utrudnia mu życie jako kierowcy, no i nas pochlapie spryskiwaczem, żebyśmy sobie zapamiętali, że to nie jest miejsce dla nas. Bardzo często kierowcy uważają, że powinniśmy jechać chodnikiem, no bo właśnie po co jechać drogą. No a przepisy mówią wyraźnie, kiedy możemy jechać chodnikiem, kiedy powinniśmy jechać ścieżką rowerową, jeśli takowa jest, a kiedy możemy i mamy prawo być na jezdni. Więc tutaj ten zarzut i to, za co nienawidzą nas kierowcy, bardzo często bierze się z tego przeświadczenia, że rowerzysta jest nie na swoim miejscu, że droga należy do samochodów, szosa należy do samochodów, a nie do rowerzystów. Że my im utrudniamy życie, bo oni szybko chcą się przemieścić gdziekolwiek. No i tutaj, moi drodzy, taki kolejny problem, z którego wynika często ta agresja, ta nienawiść skierowana w stronę rowerzystów, jest to po prostu nieznajomość przepisów ruchu drogowego przez kierowców, którzy bardzo często nie wiedzą, jak rowerzysta może jechać. Choćby ten przepis, który pozwala jechać rowerzystom w parach w momencie, kiedy nie utrudniają życia z innym uczestnikom ruchu, kierowcom. No ale co to znaczy nie utrudniać? No jeżeli jest pusta droga, tak kiedyś miałem, jechałem właśnie taką oto drogą jak tutaj, więc bez problemu mieszczą się tutaj dwa samochody. Droga niezwykle rzadko uczęszczana. Samochód przejedzie raz na jakiś czas. No i jadę z koleżanką, rozmawiamy razem obok siebie, jedziemy tempem tam około dwudziestu kilometrów na godzinę. No i z tyłu podjeżdża pan i zamiast nas wyprzedzić, czyli musi zjechać na drugą stronę jezdni, wjechać na drugi pas, dokonać tego manewru wyprzedzania, tak jakby wyprzedzał każdy inny samochód, albo nie wiem, ciągnik, albo bryczkę, która by akurat jechało, to on po klaksonach i no, wyzywał nas od najgorszych, że jemu utrudniamy jazdę, jak możemy jechać w dwójkę. No a otóż w tym momencie no myśmy nie utrudniali nikomu życia. On powinien wykonać manewr, który by wykonał względem każdego innego kierowcy, no ale rowerzystom się dostaje. Więc bardzo często kierowcy nie znają przepisów ruchu drogowego. I prosta sprawa, byśmy zrobili test taki, jak robią y, wszyscy kandydaci na kierowców, żeby zdać egzamin teoretyczny, to prawdopodobnie większość obecnie jeżdżących osób samochodami, obecnych kierowców tego by nie zdała, bo nie znają przepisów ruchu drogowego. Ale z drugiej strony znowu trzeba uderzyć się w pierś, my jako rowerzyści, tutaj nie mówię tylko o kolarzach, amatorach, ale o szerokiej grupie rowerzystów, My nie znamy kompletnie przepisów ruchu drogowego. Prosty przykład, mieszkam na Nowej Wsi Królewskiej w Opolu jeszcze do dwudziestego pierwszego sierpnia. No i tutaj, gdy wjeżdżamy na tą naszą dzielnicę, w wielu miejscach jest ten znak trzydzieści na białym tle otoczony czerwonym kółkiem. To znaczy, że strefa jest tutaj trzydzieści kilometrów na godzinę, ale również, że wszystkie skrzyżowania, o ile nie są inaczej zaznaczone, są równorzędne, czyli z prawej strony no, ma pierwszeństwo ten, który właśnie po tej prawej stronie jest, czyli zasada prawej ręki. Bardzo wielu rowerzystów, ja to widzę, jedzie tak, jakby w ogóle o tym nie myślała. I tak niebezpieczne jest właśnie taki, takie skrzyżowanie u nas przy kościele, że zjeżdża się z góry, więc zjeżdża się szybko. I należy ustąpić po prawej stronie. Jest to ulica Pobożnego, Plac Kościelny z ulicy Zielonej, mieszkańcy wiedzą. No i teraz ktoś, kto zjeżdża w dół, no musi się zatrzymać, popatrzeć się, czy za zakrętu, a jest tam też budynek, więc zasłania wszystko, ktoś nie wyjeżdża. No i raz była sytuacja, gdzie rowerzysta został potrącony. Dlaczego? Bo nie znał tego przepisu. On myślał, że ma pierwszeństwo, a pierwszeństwo ma ten, który wyjeżdża z tej prawej strony. Więc sami widzicie, że to również często po naszej stronie jest to, że my łamiemy przepisy, że często ich nie znamy, a często robimy to z premedytacją. No więc powinniśmy też jako rowerzyści się nad tym zastanowić, no i przede wszystkim w pierwszej kolejności stosować przepisy do siebie, a z drugiej strony, no kierowcy też tych przepisów nie znają, no i później jest agresja, są konflikty. No i bardzo często ta agresja, ta nienawiść w stosunku do rowerzystów bierze się z tego, że jesteśmy w ciągłym stresie, ciągle gdzieś się śpieszymy, no i to widać na drogach. My jako, no nie wiem, naród polski, jako Polacy, no ciągle mamy jakiś taki niedobór czasu, ciągle gdzieś gnamy, no bo musimy zdążyć do szkoły, musimy zdążyć na studia, musimy zdążyć do pracy, musimy zdążyć zawieźć dzieci, a żeśmy wyszli za późno, a bo coś się wydarzyło w domu, no i teraz musimy gonić. No słuchajcie, no raz trzeba się zastanowić, skąd ten pośpiech. Jeśli on wynika z tego, że my za późno wstajemy, że my się notorycznie spóźniamy i później gonimy, jesteśmy zniecierpliwieni i później taki nagle rowerzysta pojawi się na drodze, ja muszę zwolnić, bo go muszę wyprzedzić i ja jestem na niego wkurzony, wściekły i w ogóle to jest najgorsza osoba na świecie, a no wina jest nasza, bo myśmy się spóźnili, bo myśmy za późno wstali, bo wczoraj w nocy żeśmy za późno położyli się spać. Więc przede wszystkim no, zadbajmy o to, żeby starać się nie spóźniać, a z drugiej strony, że musimy zdać sobie sprawę z jednego, że często ten pośpiech na drodze to jest najgorszy doradca, jaki może być, że ten pośpiech, to, że my się śpieszymy, bo jesteśmy spóźnieni, to powoduje wypadki, to powoduje właśnie różnego rodzaju kolizje, które nieraz mają miejsce na drogach. Naprawdę, to, że się spóźnimy tą minutę, świat się nie zawali. To, że się spóźnimy nawet te piętnaście minut, lepiej dojechać bezpiecznie dla siebie i dla innych uczestników ruchu drogowego, niż właśnie się śpieszyć niepotrzebnie, stresować się. Dlatego weźmy to pod uwagę i się zastanówmy, jak to jest w naszym przypadku. Czy rzeczywiście bardzo często ta agresja względem rowerzystów nie bierze się stąd, że się gdzieś śpieszymy, bo jesteśmy spóźnieni z różnych przyczyn. Często również ta agresja bierze się właśnie z tym, o czym mówiłem na początku, że te negatywne doświadczenia wiążą się z pewnymi jednostkami. Pamiętaj taką sytuację tutaj w Opolu na drodze, gdzie chciałem zjechać z drogi krajowej, no bo musiałem kawałek jechać drogą krajową, był pas specjalny na lewo skręt. No ja się patrzę do tyłu, tam jest ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Właśnie na tym skrzyżowaniu. Patrzę się do tyłu, nikogo nie ma i zaczynam zjeżdżać. Wyciągam rękę, że będę skręcał i nagle słyszę za mną po hamulcach ktoś po prostu daje, ledwo się zatrzymał i mnie wyzywa, wręcz chciał mnie bić za to, że ja mu nagle wyjechałem. Ja mówię, panie, ja pana przed chwilą nie widziałem, bo on gnał w tym miejscu po prostu, <laughs> na pewno nie siedemdziesiąt na godzinę, bo bez problemu by wyhamował, widząc mnie z daleka, że ja będę chciał skręcać. I gdybym teraz przeniósł to zachowanie tego nieodpowiedzialnego kierowcy, który zamiast zwolnić do tych siedemdziesięciu nakazanych, to leciał naprawdę ze sto pięćdziesiąt, bym miał przenieść na wszystkich, że wszyscy kierowcy tak się zachowują, no to bym miał chyba w nienawiści każdego kierowcę. Bym naprawdę dyszał agresją i żądzą zemsty dla każdego kierowcy. Nie, to był osobny przypadek jakiegoś wariata za kierownicą i nie należy tego przenosić na wszystkich. Tak samo na odwrót. Bardzo często kierowcy mają pewne doświadczenia z pewnymi rowerzystami, który zachował się tak, a nie inaczej, utrudniał drogę. Bo tak jak już mówiłem, my nie jesteśmy bez winy. Utrudniał jazdę, robił na złość, blokował. I gdyby to później przenieść na wszystkich rowerzystów, no to wiecie, no to później jest taka agresja, jaka jest. Niestety my mamy bardzo często taką tendencję. Ja mówię o sobie, że ja się staram tak nie robić, natomiast wielu z nas tak właśnie czyni. Więc popatrzmy się również na ten problem tego, że kierowcy nie lubią rowerzystów, że ich nienawidzą, że pozbyliby się ich z drogi, właśnie poprzez pryzmat tego, że bardzo często jest to jakieś negatywne doświadczenie z konkretnym rowerzystą, z konkretnym kolarzem, amatorem i my to przenosimy później na wszystkich niewinnych, jakby się nie patrząc, rowerzystów. I te wszystkie także konflikty, które są na linii kierowcy, rowerzyści, no biorą się bardzo często z, ze złej infrastruktury, nie tylko tej drogowej, ale również tej rowerowej. Bardzo często nieprzemyślanych ścieżek rowerowych, dróg rowerowych, ciągów pieszo-rowerowych, obojętnie jak to nazwiemy. Ja wiem, że od razu ktoś tutaj się w komentarzu odezwie i powie, napisze, że nie ma takiego czegoś jak ścieżki rowerowe, tak drogi dla rowerów.
że ze złej jakości tych dróg dla rowerów albo złego ich projektowania, aczkolwiek w tym temacie dużo się zmienia. Powoli, powoli, ale idzie to ku lepszemu. Natomiast właśnie to, że ta infrastruktura szeroko pojęta drogowa i ta dotycząca samochodów, i ta dotycząca rowerzystów jest jaka jest, bardzo często stąd biorą się konflikty. Oczywiście w tym, byśmy powiedzieli, wymarzonym, wyśnionym świecie, tym takiej utopii, byłoby tak, że obok szerokiej drogi dla samochodów byłaby osobna droga dla rowerów i osobno jeszcze chodnik, oddzielony od siebie, że jest wszystko bardzo to bardzo bezpiecznie. No ale w takim świecie nie żyjemy. No i to się wiąże z tym, że jesteśmy, jakby się nie patrząc, uczestnikami tej samej drogi. Musimy mieć jedno. I tutaj apel do was, drodzy kierowcy, że droga taka jak tutaj choćby za mną, ta droga jest tak samo dla was, jak i dla mnie, jako dla rowerzysty. Więc o tym musimy pamiętać, że mamy infrastrukturę, jaką mamy i musimy się nią dzielić, musimy z niej korzystać wszyscy na takich samych równych prawach. A jakby się nie patrząc, w konflikcie, już w tym zderzeniu samochodu z rowerem, to kierowca wychodzi bez szwanku, a rowerzysta, sami sobie na to odpowiedzcie. I tutaj dochodzimy do tego ostatniego punktu, jaki mam dzisiaj zaplanowany, czyli do takiego braku empatii. No mało jest ciągle tych, którzy są równocześnie i kierowcami, i rowerzystami. Dlatego brakuje tej wspólnej perspektywy. Ja jako i rowerzysta, i kierowca, ten, który często jeździ na rowerze i który często także wsiada za kółko kierownicy samochodu, no staram się do tego podchodzić właśnie w ten sposób, żeby rozumieć jedną i drugą stronę, że jedna i druga strona jest bez winy i jedna i druga strona ma swoje prawa i trzeba jakoś to wszystko podzielić. No ale bardzo często tego brakuje. Bardzo wielu kierowców właśnie uważa, że rowerzysta to jest taki intruz na drodze, o tym już mówiłem, że należy się go pozbyć i dlatego często takie, a nie inne zachowania są, aż do tego stopnia, że mieliśmy już przykłady takich wydarzeń, kiedy no, rowerzysta poprzez działanie kierowcy zostaje na przykład zepchnięty do rowu i kończy się to tragicznie. To jest coś no, niesamowicie przykrego, że człowiek człowiekowi taką krzywdę może wyrządzić. Dlaczego? Dlatego, że ja uważam, że jestem lepszy, bo mam samochód, że mi się śpieszy, a ta druga osoba no, wyrządza mi krzywdę, no bo blokuje mi drogę i przez nią się spóźnię. Nie przez siebie, że za późno wyjechałem, ale dlatego, że ci rowerzyści przeklęci na drodze wszystko blokują i teraz muszę o wiele dłużej czasu poświęcić na drogę, a nie tak jak planowałem. No to jest niezwykle trudne. Albo gdy wydarzy się jakiś wypadek. Ostatnio była taka głośna sprawa, że jedna triatlonistka w czasie treningu rowerowego w wyniku z kolizji drogowej, w wyniku zderzenia po prostu umarła. No i to jest tragedia. Tragedia, nad którą należy się pochylić, należy się oczywiście zastanowić, od tego są służby, prokuratura, która bada, kto jest tam winny, ale nieważne, kto jest winny w tym momencie. Ważne jest to, że kobieta poniosła śmierć i trzeba współczuć. Człowiek wierzący powinien się modlić za taką osobę, a także za sprawcę, jeśli taki był, a nie napisać, że dobrze jej tak, no bo po co pchała się z tym rowerem na drogę. To jest rzecz straszna. No i takie niestety jest bardzo często podejście kierowców samochodów do rowerzystów. Oczywiście znowu jednostek, ale my to przenosimy na ogół społeczeństwa, na ogół kierowców i to jest no, rzecz straszna, dlatego przed tym się ustrzegajmy. Nie każdy cham na drodze, nie każdy nieodpowiedzialny kierowca to są wszyscy kierowcy, to są jednostki, których nie powinno być, ale są, więc nie wolno przenosić tego na ogół, a z drugiej strony właśnie więcej empatii. My jako rowerzyści w stosunku do kierowców, kiedy możemy zjechać, to zjedźmy. Kiedy możemy im ustąpić, ułatwić, to to róbmy. Ja bardzo często, czy prawie zawsze, gdy jeżdżę i na przykład w górach, gdzie jedzie się o wiele wolniej i auto próbuje mnie wyprzedzić, gdy widzę, bo jestem trochę z przodu, siedzę troszeczkę wyżej, widzę, że tam nic z naprzeciwka nie jedzie, to macham ręką, żeby im pokazać, że mogą jechać, że jest bezpiecznie, tak? Więc, więc naprawdę można im pomóc. Pięknie to było widać w Calpe. Calpe, Hiszpania, która ma chyba takie same przepisy rowerowe jak my, tam naprawdę jest wielki szacunek i taka kultura, empatia w, w stosunku do rowerzystów. Rowerzystów, którzy niesamowicie utrudniają ruch wszystkim samochodom, bo jest ich setki, jak nie tysiące na drogach, a jakoś kierowcy się do tego przyzwyczaili i wiedzą, że ci rowerzyści są integralną częścią tej drogi. I tak samo może być i chyba powinno być także i u nas. Do tego powinniśmy dążyć. I po to nagrywam ten materiał, żeby po prostu pewne rzeczy uświadomić z jednej i drugiej stronie, żeby się zastanowić. I zawsze mieć w pamięci to, zwłaszcza to mówię teraz do kierowców, że jak widzicie tego rowerzystę na drodze i jeśli, nie daj Boże, właśnie podchodzicie do niego jako do intruza, którego należy się pozbyć z tej drogi, to zastanówcie się tak, a gdyby to był ktoś z mojej rodziny, a gdyby to jechało moje dziecko na tym rowerze, a ja się tak zachowuję, gdybym, czy bym chciał, żeby moje dziecko zakosztowało takiej agresji, czy bym chciał, żeby moja żona czy mój mąż zakosztowali takiej agresji, jaką ja teraz wymierzam do tego rowerzysty, który nawet może łamie przepisy. Ale ja przecież nie jestem od tego, żeby wymierzać mu sprawiedliwość. Od tego jest y, policja, od tego są służby, od tego są mandaty później wystawione komuś, kto łamie przepisy ruchu drogowego. A z drugiej strony Czy ja jako kierowca też w stu procentach zawsze przestrzegam przepisy ruchu drogowego? Gdy jest teren zabudowany, czy zawsze jadę pięćdziesiąt na godzinę, albo gdy jest ta strefa zamieszkała trzydzieści, o której wspominałem, czy zawsze jadę trzydzieści na godzinę? No to znaczy, że co? Ja mogę łamać przepisy, a ten rowerzysta już nie? Mi nikt nic nie może zrobić, no bo przecież wszyscy tak robią, ale gdy ten rowerzysta złamie jakiś przepis, to on nie może, ja mu mogę wymierzyć karę, ja się go mogę pozbyć z drogi, zajeżdżając mu właśnie trasę, spychając go do rowu. To są pytania, z którymi Was dzisiaj chcę zostawić. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie i obejrzenie tego materiału. Jeżeli coś macie do dodania, może swoje jakieś doświadczenia, a może uważacie, że się mylę w tym, co mówię, to komentarze są do Waszej dyspozycji. Zachęcam do włączenia się w dyskusję. Pozdrawiam Was i do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem.